Pamięć na cmentarzu. Jest takie miejsce na ziemi, gdzie zawsze będziesz sam. Nie chcesz takiego wyboru, ten co rządzi, osadzi cię tam. Można domniemać, że dokonałeś wyboru miejsca spoczynku, tak ci się zdawało, gdy żyłeś i nie stanowiła to życia warunku. Wchodzę na cmentarz, malutki ci on, bo w okolicy ludzi mało, pochowanych też niewielu, niewiele grobów tam zostało. Te, co jeszcze są, nie czują dbania ludzkiej ręki, dbających niewielu, w świat musieli wyruszyć z winy innych udręki. Narody przetaczały się raz w jedną, to w drugą stronę, każdy naród zostawiał groby po sobie. Grób łatwo wykopać i bliskiego pochować łatwo. Czy lubisz pamiętać o tych, co pochowałeś głęboko? A nawet jeśli pamięć o grobach bliskich, czy dane ci będzie kwiat złożyć i trochę myśli, że pamiętać chciałeś? Idziesz w dal i myślisz, potem wrócę. Póki co idziesz dalej. Jestem na cmentarzu, grobów niewiele. Większość zaniedbanych, kwiatów też niewiele. Epitafia czas zatarł, nikt ich nie odnawia. Wracamy do domu, to przecież nie nasza sprawa.